Urodziłem się w 1837 roku w podkrakowskim dworze w Grodkowicach w rodzinie Żeleńskich herbu Ciołek. W wieku 11 lat tworzyłem już polonezy, tańce, mazurki i polki. Marcjan Żeleński, mój ojciec, brał udział w powstaniu listopadowym w randze kapitana. Po rzezi galicyjskiej w 1846 roku zostaliśmy napadnięci przez uzbrojonych chłopów w domu, w którym później zabili mi ojca. Przeniosłem się więc do Krakowa, gdzie uczęszczałem na zajęcia z fortepianu i kompozycji, którą wcześniej nauczał mnie mój ojciec. W wieku 20 lat miałem w dorobku już pierwsze kompozycje, uwerturę i dwa kwartety, które prawykonanie sam dyryguję na koncercie 29 lipca 1857 roku. Moja matka jednak chciała, żebym zdobył porządny zawód, bo pianista to nie zawód. I za jej namową rozpocząłem studia na Uniwersytecie Jagiellońskim, na Wydziale Filozofii, uzyskując potem tytuł doktora. Następnie w Pradze podjąłem studia pianistyczne, które wkrótce porzuciłem na rzecz kompozycji. Wiecie, na czym polega komponowanie muzyki? Sekretem dobrej kompozycji muzycznej jest serce. Byłem jednym z głównych przedstawicieli neoromantyzmu w muzyce polskiej. Najwybitniejszym po Stanisławie Moniuszce, twórcą opery pieśni. Jednym ze źródeł artystycznej inspiracji była dla mnie muzyka ludowa, po którą sięgałem w poczuciu patriotycznego obowiązku. Tak więc serce i moja ojczyzna. Kierując się tymi dwoma rzeczami, muzyka sama stawała się w mojej głowie. Sama się tworzyła. Moja twórczość została w dużym stopniu zapomniana. Większość wydań jest dzisiaj dosyć trudno dostępna. Wielu utworów zaginęło, a współczesne wznowienia tych zachowanych są rzadkością. W polskim repertuarze koncertowym od blisko 80 lat moją muzykę reprezentuje jedynie uwertura w Tatrach, kilkanaście pieśni i kwartet fortepianowy oraz arie z oper Goplana i Janek. Za życia moje utwory, choć cieszyły się dużym uznaniem i odnosiły sukcesy, to swoim oddziaływaniem nie wykroczyły nigdy szerzej poza granice ziem polskich. A po 1900 zostały uznane za konserwatywne i przyćmione przez kompozytorów Młodej Polski.
Szukając swojej drogi w życiu, rozpocząłem w końcu studia w Paryżu, na Wydziale Kompozycji, kończąc dyplomem symfonicznym obrazem charakterystycznym w Tatrach. Następnie zaproponowano mi poprowadzenie klasy harmonii i kontrapunktu za zmarłego Stanisława Moniuszkę w Konserwatorium Warszawskim. Pracowałem jednocześnie nad moją nigdy nieukończoną operą Dziwożonę. W latach 1868-1870 napisałem symfoniczny obraz charakterystyczny w Tatrach. Po 10 latach jednak wróciłem do Krakowa, zakładając pierwszą uczelnię muzyczną w Krakowie, dzisiejszą Akademię, w której pełniłem funkcję dyrektora do swojej śmierci w 1921 roku. W 1878 roku zostałem dyrektorem artystycznym Warszawskiego Towarzystwa Muzycznego. Jednym z moich najzdolniejszych uczniów był Zygmunt Stojowski. W 1913 roku, w 75. rocznicę swoich urodzin, otrzymałem honorowe obywatelstwo miasta Krakowa. Pochowano mnie w cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Moja sztuka sama się broni. Ale jeśli nadal nie wybraliście, to powiem wam jeszcze jedną rzecz. Mój syn to Tadeusz Boy-Żeleński. Tak, ten Żeleński. Skomponowałem 4 opery. Konrad Wallenrod, Goplana, Janek, Stara Baśń. Dwie uwertury. W Tatrach i Echa Leśne. Romans na wiolonczele, orkiestra, a także liczne pieśni na głos i fortepian. Improwizowane twórczością polskich poetów. Mickiewicz, Asnyk, Krasiński, Lenartowicz, Przerwy Tetmajera. Skomponowałem też 8 pieśni do słów zaprzyjaźnionej z rodziną Żeleńskich Narcyzy Żmichowskiej, które razem są zebrane w wspólnym wydaniu pieśni Gabrieli z 1897 roku. Do tego jestem kawalerem Orderu Franciszka Józefa Austro-Węgierskiego. Mam nadzieję, że dzisiaj wygra sztuka. Sztuka, a nie przekupstwo i fanaberie.